Cześć, witajcie, tutaj zespół sklepu elektrosektor kropka p l. Mamy dla Was dzisiaj fajny, ciekawy produkt, ładowarkę inteligentną, procesorową N C tysiąc firmy everactiv. W zgrabnym pudełku, niewielkich rozmiarów. Zaraz zobaczymy, co w środku zapakował nam producent. Pierwsze otwarcie, zobaczymy, co tam się znajduje. Instrukcja w języku polskim, nie będzie problemów, że tak powiem, z uruchomieniem, ani jak gdyby były jakieś problemy, żeby doczytać funkcję i działanie samej ładowarki. Zobaczmy. To, co nas najbardziej interesuje, czyli sama ładowarka. Bardzo zgrabna, leciutka, niewielkich rozmiarów, mieści się w dłoni. Możemy się upewnić, ile waży. sto siedemnaście gram. No to jest rewelacyjny wynik, jak na, jak na ładowarkę z takimi możliwościami, o których zaraz opowiem. Zobaczmy jednak, co, co dalej się kryje w pudełku. Zasilacz samochodowy dwanaście wolt. Idealne rozwiązanie. Jak będziemy na wakacjach, w podróży, gdziekolwiek, zawsze podładujemy akumulatorki do aparatu. Zasilacz podpinamy tutaj w gniazdo dwanaście wolt w ładowarce. O, i gotowe. Do użytku domowego mamy zasilacz sieciowy. Standardowy firmy everactiv. Kabel długości jeden przecinek dwa metra z powodzeniem starczy, żeby postawić ładowarkę na biurku i nam nie spadnie, prawda? Sama ładowarka wyposażona jest też w port U S B pięć wolt, jeden amper. Dzięki temu naładujemy smartfona, powerbank czy jakieś urządzenie przenośne typu odtwarzacz M P trzy. Bardzo przydatne, zwłaszcza kiedy mamy dostępne jedno gniazdko, a musimy podłączyć ładowarkę, dodatkowo podłączamy sobie kabel U S B do ładowarki i, i wszystko działa. Ładowarka pracuje w czterech trybach, tak jak tutaj producent podaje na opakowaniu, czyli ładowanie, to co nas najbardziej interesuje, rozładowywanie, gdybyśmy mieli taką potrzebę, odświeżanie akumulatorków, które zbyt długo leżakowały oraz pomiar pojemności, jeśli chcielibyśmy sprawdzić właśnie, ile jeszcze, ile jeszcze pociągną nasze ogniwa. Ładowarka dedykowana jest do czterech akumulatorków A A R sześć bądź A A R trzy. I co jest bardzo fajne w tym modelu, to to, że możemy dowolnie mieszać sobie akumulatorki, pojemność producenta. Każdy kanał pracuje niezależnie, czyli załóżmy możemy włożyć sobie tutaj akumulatorek R trzy Energizera, tutaj R sześć Philipsa, Tutaj znowu R trzy, tutaj znowu R sześć, nie ma to żadnego znaczenia. Każdy kanał działa osobno i każdy kanał może działać w innym trybie pracy, czyli na kanale pierwszym możemy rozładowywać akumulatorek, na kanale drugim możemy go ładować, na trzecim sprawdzamy sobie pojemność. One są kompletnie niezależne i, i, i każdy działa tutaj indywidualnie. Bardzo fajne rozwiązanie, nie, nie wymusza na nas takiego stosowania jak większość ładowarek, że musimy ładować je parami, prawda? Czyli dwa takie, dwa takie, bez możliwości przestawiania tego. Zwłaszcza kiedy mamy urządzenia nietypowe, wyposażone, wymagające tylko jednego akumulatorka. Mamy zatem podłączoną ładowarkę do zasilania. Jak widzicie, wyświetlacz działa. Nul wyświetla w kanałach, w których aktualnie nie mamy żadnego akumulatorka. Natomiast tam, gdzie włożyliśmy ogniwa, wyświetla nam informację bieżącego trybu. Mamy trzy przyciski: Current, Display i Mode. Za pomocą Current możemy ustawić sobie prąd ładowania. Zaleca się, żeby prąd ładowania wynosił maksymalnie jedną czwartą znamionowej, znamionowej pojemności akumulatorka. Czyli jeżeli mamy tu do czynienia z akumulatorkami Energizer dwa tysiące miliamperogodzin, to powinniśmy ustawić prąd ładowania maksymalnie pięćset miliamperów, żeby nie przekraczać tej wartości. Za pomocą display możemy zmieniać aktualnie wyświetlany, wyświetlane informacje, czyli tak jak właśnie widzicie, mamy tutaj pięćset ustawioną. Znamionowe napięcie jeden przecinek trzydzieści dziewięć wolta. Chwilowy stan naładowania akumulatorków mamy akurat rozładowane oraz czas, jaki już upłynął od uruchomienia ładowarki z ładowaniem, czyli trzy minuty tutaj. Mamy pełną kontrolę nad tym. Za pomocą mode możemy zmieniać sobie oczywiście tryby dla danego kanału, czyli wybieramy kanał pierwszy i mode zmieniamy sobie naładowanie, rozładowywanie, odświeżanie bądź testowanie akumulatorka. Jest to bardzo proste w obsłudze, każdy kanał jest tutaj niezależnie, no te akurat nie są teraz aktywne, ponieważ nie ma nic, ale tak jak widzicie, ten zaczyna mrugać, co oznacza, że możemy aktualnie zmieniać ustawienie dla, dla, dla tego kanału. Ładowarka nie jest skomplikowana w obsłudze, wszystkie informacje są zawarte w instrukcji obsługi w bardzo precyzyjny i jasny sposób. Zdecydowanie polecamy ten produkt, jest on w świetnej cenie, a oferuje naprawdę wiele, wiele możliwości. Dzięki, do zobaczenia.